Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj odcinek liniowy, czyli po lince pójdziemy. I do tego pensja do wyrównania rachunku tylko. A więc tak, mamy mega linię za dwie dyszki z numerem 8. Szukam 400, tak jak Magda. Magda, pozdrawiam. Magda, no to bogata dziewczyna teraz jest. Do tego <laughs> ekstra linię z numerem 8 również. Super linię z numerem 8 również. Szczęśliwe linie, ale to już z numerem 58, bo nie było 8. Więc wziąłem 58, to co było. No i pensja z numerem 21, czyli oczkiem. <clears throat> Czyli mamy tak. 10, 40 zł wkład dzisiejszy. Mamy odcinek liniowy i pensjowy na koniec. Także zaczynamy od... Tu już nadrapałem oczywiście, bo to nie będziemy tu szaleć, żeby kurde trwało to 100 lat. I co? I mamy pensję i zaczynamy od tej pensji. I co tu szukamy? Liczby oczywiście, nie? 34 i 9. I takich liczb szukamy. I co my tu mamy? Co my tu mamy? Jezu, kochany, gdzie ja tu jestem? Co ja tu robię? Aha, 19 już drapałem. Nie drapię takich, no 1. Pensja, jeszcze drugi raz, niechby był napis. 8, 29, 16, czyli nic. X, GX, czyli pensja niestety z numerem 21 poległa. Poległa totalnie. Dobra, to teraz podwyższymy. Czekajcie, żeby było widać, nie? Dobra. Kości zostały rzucone, ale kości nie widzę.
Mamy sakwę. Mamy sakwę, ok. I mamy gruszkę. Gruszkę klapsę. I mamy winogrono. Proszę, widzicie, ładnie. Winogrono. Ok. I mamy co? Gwiazdę. Gwiazdę, gwiazdę, gwiazdę. Tu, dobra. I garnek. Tu coś będzie, tu coś będzie, tu padnie coś. Tu coś będzie. I teraz uwaga, jak teraz walnie, nie, to Biedronka. Nie ma. Nie ma. <laughs> Cytryna nie ma. I ale walło. O panie, tu walło teraz. A i tak to walło, widzicie. Byłem pewien, że tam coś będzie, ale jednak nic. No dobra, to lecimy z tym koksem super. Kwiatek. Mamy kwiatek. Dzisiaj słoneczko świeci od rana, ale już się chmurki tworzą i ma padać deszcz i ma się ochłodzić znowu. No ale co zrobić? Oj, chwila. Dobrze, już jestem. I tu mamy tak, cicho biegi. Nie ma. I mamy ptasznika, a ptasznika też nie ma. Dzwoneczek. Jak tu już nie będzie linii, to mnie chyba szczyści jak psa po kisielu. <laughs> I mamy serce. Czyli tego już nie będzie. Serduszko. Tak. Aha, tu było jeszcze właśnie to. Serduszko. Serduszko. Gdzie jest? Tutaj. I co mamy? Podkowę leśną. <clears throat> I to jest tyle. I mamy rower. Rower, rower. I czyli mamy już wiadomo, o co chodzi. Rower.
I mamy motyliszka. Motylkiem będę pływał, ale tu już nic. I mamy, co mamy? Jak to się nazywa? No wiecie to. Jezu, wypadło mi. Ej, łyżwy nie będzie. No, diament właśnie. I lód. Wszędzie zabraknie jednak, widzicie? No i zabrakło. HLT, dziękujemy za uwagę. No to jedziemy z Ekstralinie. Czapka. Chciałem jeszcze zaznaczyć, że wszystkie mam kontrolne z tej strony. I tu są przegrane, i tu są przegrane, tu też są z tej strony i w megaliniach też są z tej strony, więc może być kiepsko. <clears throat> Zawsze wygrane miałem z tej strony, jak były kontrolne. Ale może to się zmieni. Lecimy z tym koksem. Mamy czapeczkę. Czapeczkę, czapeczkę, trareczkę. Dobra. I leżak, leżak. <clears throat> Mamy leżak. Czy tu właśnie to, o, tego nie ma. Tego symbolu nie ma. Pomyliłem się. Leżak, musimy pamiętać, że diamentu nie ma. Leżak, leżak, leżak. Żeby potem nie było, że ja wygrałem główną nagrodę, a tu gówno, a nie nagroda główna. <laughs> Pamiętać, jakbym zapomniał. No nie zapomnę raczej. I co mamy? <clears throat> Cichobiegi. Nie ma cichobiegów. U Magdy są. Cichobiegi pobiegły do Gdańska, do Magdy. Tam są cichobiegi. I teraz co? Słonik. Słonik, o. <clears throat> I co? Koniec. I mamy popcorn. Popcorn. Czy mamy gdzieś popcorn? Nie mamy. Mamy do zrobienia. Krab. O, mamy kraba. Jako żabojada. <clears throat> I mamy motyla. Czy jest gdzieś motylek? No nie ma. <clears throat> Coś mnie bierze, czy coś. <clears throat> Przeszkadza mi. <clears throat> Lody. Przepraszam bardzo, ale coś mnie gryzie w gardło i tak jest. Lody. <clears throat> No, lody. Bym musiał zjeść może loda, aby było lepiej. Lody, dobra. I nic to nie dało, ale przybliżyło. Cytryna. Gdzieś tu, o, jest właśnie. Gdzieś widziałem cytrynkę. A statek płynie dokąd chce, a na pokładzie nie ma mnie. I co? Nie ma statku. No bo nie ma mnie tam. <clears throat> Teraz mamy ten. O. <clears throat> No kurczę, co jest? Diament teraz jest, także już można powiedzieć, że jest ten diament. I kwiatek, kurczę, a my potrzebujemy słoneczko, a nie kwiatek. A kwiatek jest tu. I to na tyle. I ostatnia jest gwiazda. Ale mnie tu zrobili w bambuko. No nie ma nic też. No. Nie ta strona kontrolnych, przez to NH. Następna przegrana. Chyba będzie zerówka dzisiaj. Chyba że tu coś walnie, ale jest też z tamtej strony, więc nie oczekuję za dużo. Autko. I czy jeszcze tu jest autko? I tu nie ma autka, dobra. I mamy kokos. Kokos. Kokos, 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 kokos. Dobra. <clears throat> I mamy zegarek. Czy mamy gdzieś tu budzik? Jest.
I to by było na tyle. I mamy popcorn. No proszę. Popcorn. O, tylko że popcornek nic tu na razie nie daje linii. <clears throat> Nie ma. Lecimy dalej. Mamy co? Arbuz. Kurczę. Arbuz. Tutaj tak wygląda, jakby coś miało paść. Tak to wygląda. Ale to se może wyglądać. Nieraz nie wygląda i jest, a wygląda i nie ma. I piłka. Jest tu piłka. I to by było na tyle, dobra. Kości. Kości, kości. Tu już nic nie ma. Ok. I mamy naszyjnik. Naszyjnika raczej tu nie widziałem. No. Motyla gdzieś tam było. Motyla noga. Motyla noga była. I tu są dwa nawet. Dwie nogi motyla. Tu jeszcze, o. Wygląda, jakby coś miało paść, ale wiecie, o co chodzi, nie? Jest żółwiczek. Tu jest żółwik, tu jest żółwik, czyli już nie padnie. No, kurczę. Żółw mi pokrzyżował wszystkie plany. I to jest to. Tu jeszcze był kokos, widzę. Żółwik. Czy mamy gdzieś jeszcze? Tu mamy, no właśnie. I to właśnie nie będzie ani tego, ani tego, ani tego. Mamy znowu cichobiegi, Aha, które uciekły do Gdańska, tak jak mówiłem. <clears throat> Kutka. Gdzieś tu jest, no właśnie. I ostatni symbol pióro, którego nie ma. Dziękujemy za uwagę. No, chyba że bonus. A w bonusie jest portfel. Czyli mamy LGD. No tak. Czyli o Bożeczko. Czyli dzisiaj mamy poznańską zerówkę, jak to się mówi.
Na wydane 40 zł, wygrane 0. Linie niestety nie dały nic. Wszystkie były z tej strony. Jak ja mam z tej strony, to jeszcze tu nie miałem, że wygrana by była. Zawsze z tej. Więc jak już jest z tej, to już wiem, że... No nie trafiłem jeszcze z tej strony, żeby była wygrana, kontrolne liczby oczywiście, nie? Z tej strony, zawsze z tej strony to były wygrane, ale z tej nie trafiłem. Dobra. A mam wszystko z tej. Wszystkie linie z tej strony. Także, no takie wybrałem i takie mam. Dobra. Dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje, łapki. No i co? Widzimy się jutro. Jutro już nie będę szalał. Coś tam za dwie dyszki może kupię. Trzeba odrobić straty, bo 4 dychy dzisiaj w łeb. Także trzymajcie się. Do następnego. Cześć!